Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Katarzyny Misiołek, hashtag moje piękne życie. Książka wydana przez wydawnictwa Novaeres. W kuchni nalewam sobie piwa i uśmiecham się do siebie. Moje małżeństwo jest farsą, ale w tym akurat momencie jakoś mi to nie przeszkadza. Jest mi ciepło, miło i błogo. Wypłakałam się, przeczołgałam emocjonalnie męża i sączem żywca, nie zastanawiając się, co dalej. Zresztą, co niby ma być? Rano wstanę, wypiję kawę, porobię zdjęcia, które opatrzę hashtagami Autumn, Autumn Lovers, Happiness, dynie i inne pierdoły. Później zrobię sobie promienne selfie, które bezwstydnie wyretuszuję przed wrzuceniem do sieci. Pojadę na zakupy, ogarnę dom i przy odrobinie szczęścia uda mi się przetrwać kolejny dzień, mówię sobie. Przed północą kładę się spać, ale długo nie mogę zasnąć. Pauliny nie ma, a Rysiek nadal samotnie siedzi w swoim gabinecie. Nie wiem, o której zasypiam. Zasypiam. Wiem tylko, że budząc się koło czwartej wciąż jestem sama w naszym małżeńskim łóżku i dociera do mnie, że Ryszard na stałe pozostanie w pokoju gościnnym. Mówiąc o tym, myśląc o tym, czuję lekkie ukłucie żalu, ale mija ono tak szybko, jak niespodziewanie się pojawiło. Symulując puls, plusy i min, sumując plusy i minusy tej sytuacji, widzę, że w tych pierwszy, w pierwszych jest zdecydowanie więcej. Katarzyna Misiołek, hashtag moje piękne życie. Polecam i do zobaczenia.